Były rzecznik Andrzeja Dudy, pan... Boże, jak on się nazywa? Błażej S. został zatrzymany przez C B A, a sprawa jest no, bardzo dziwna, bo wszyscy wiedzą, że Andrzej Duda, on ciągle się uczył. On się uczy w samolocie, na nartach, wszędzie, więc co się dziwić, że były rzecznik Andrzeja Dudy, pan Błażej S., też chciał się uczyć i sobie zrobił M B A w Collegium Humanum. Ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy się przypieprzają do tego biednego Andrzeja i ludzi wokół niego, skoro oni brali tylko przykład z Andrzeja. Skoro pan Błażej chciał się rozwijać, potrzebował papierku. Dzięki temu papierkowi może dostał robotę w jakiejś spółce Skarbu Państwa, może w jakiejś radzie nadzorczej zasiadał, może zarobił jakieś pieniądze. Znaczy, prawda jest taka, że i zasiadał w spółce Skarbu Państwa, i zarobił pieniądze, i prawdopodobnie na lewo został mu wydany M B A. I dlatego, że posługiwał się fałszywym, lewym dowodem, dok-, lewym dokumentem, dzisiaj rano C B A go zawinęła, ale jak podaje Radio Z albo R M F, powołując się na własne źródła, po przesłuchaniu i przedstawieniu mu zarzutów zostanie zwolniony. Czyli to nie chodzi o to, że były tam jakieś grube łapówki, że siedział, e, że brał albo że dawał. Po prostu chłop sobie zrobił na lewo dyplom M B A, poszedł do pracy w spółce Skarbu Państwa i wielkie Michalo. Jak się ma takiego szefa jak Andrzej Duda, który się uczy cały czas, to co się dziwimy, że ludzie Andrzeja też chcieli się uczyć cały czas.